Od stycznia 2024 roku osoby z niepełnosprawnością mogą starać się o świadczenie wspierające. Zainteresowanie nową formą wsparcia jest duże. Wiele osób zgłasza się do kancelarii po pomoc prawną w związku z tym świadczeniem. W dniu dzisiejszym chciałabym porozmawiać z mecenas Anną Sypniewską na najważniejsze tematy związane ze świadczeniem wspierającym oraz na temat problemów, z którymi muszą mierzyć się osoby niepełnosprawne. Dzień dobry, pani mecenas.
Dzień dobry.
Zacznijmy od tego, komu należy się świadczenie wspierające.
Świadczenie wspierające przysługuje osobom, które ukończyły 18 rok życia i mają ustalony lekki, umiarkowany lub znaczny stopień niepełnosprawności albo posiadają orzeczenie ZUS o niezdolności do pracy czy niezdolności do samodzielnej egzystencji i to zarówno obywatelom polskim, jak i cudzoziemcom, a warunki są określone w ustawie z 7 lipca 2023 roku o świadczeniu wspierającym.
Czy świadczenie wspierające należy się opiekunom prawnym?
Odmiennie niż w przypadku świadczenia pielęgnacyjnego, świadczenie wspierające przysługuje pełnoletnim osobom niepełnosprawnym, a nie ich opiekunom.
Jaka jest wysokość świadczenia wspierającego?
Wysokość świadczenia wspierającego zależy od ilości punktów ustalonych w decyzji Wojewódzkiego Zespołu do Spraw Orzekania o Niepełnosprawności, ustalającej poziom potrzeby wsparcia. I tak przykładowo przy 70 punktach jest to kwota 752 zł, a przy 100 punktach to już nawet kwota 4134 zł.
Czy kwota świadczenia będzie waloryzowana?
Kwotę świadczenia ustala się na podstawie wysokości renty socjalnej, która jest waloryzowana, co oznacza, że w przypadku zmiany wysokości renty socjalnej podwyższana również będzie kwota świadczenia wspierającego.
Pani mecenas, a jakie są zasady ubiegania się o świadczenie wspierające?
Zasady ubiegania się o świadczenie wspierające są dwustopniowe. W pierwszej kolejności należy złożyć wniosek wraz z kwestionariuszem samooceny do Wojewódzkiego Zespołu do Spraw Orzekania o Niepełnosprawności. Następnie przez ten organ jest dokonywana ocena poziomu potrzeby wsparcia i wydawana decyzja ustalająca poziom tej potrzeby wsparcia. Następnie Wojewódzki Zespół do Spraw Orzekania o Niepełnosprawności wydaje decyzję ustalającą poziom potrzeby wsparcia.
Czy można złożyć odwołanie od decyzji ustalającej liczbę punktów?
Od decyzji tego Wojewódzkiego Zespołu do Spraw Orzekania o Niepełnosprawności przysługuje wniosek o ponowne rozpatrzenie sprawy. Również można złożyć właśnie taki wniosek w przypadku, jeśli zdaniem osoby, która jest niezadowolona z decyzji, jest ustalona zbyt mała ilość punktów poziomu potrzeby wsparcia.
Jeśli osoba z niepełnosprawnością otrzyma decyzję ustalającą liczbę punktów, jak wygląda dalsza procedura?
Po otrzymaniu ostatecznej decyzji Wojewódzkiego Zespołu do Spraw Orzekania o Niepełnosprawności składa się wniosek do ZUS o przyznanie świadczenia wspierającego. Składa się ten wniosek wyłącznie w formie elektronicznej bądź za pośrednictwem PUE ZUS czy bankowości elektronicznej albo portalu informacyjno-usługowego Empatia. Przyznanie świadczenia wspierającego nie wymaga decyzji, natomiast ZUS będzie wydawał decyzję, jeśli odmówi prawa do świadczenia wspierającego, czy zmieni to wysokość tego świadczenia lub na przykład ustali, że świadczenie było nienależnie pobrane.
Pani mecenas, a czy od decyzji o odmowie przyznania świadczenia wspierającego przysługuje odwołanie?
Decyzje ZUS odnośnie odmowy przyznania świadczenia wspierającego będą podlegać odwołaniu zgodnie z przepisami Kodeksu Postępowania Cywilnego. Odwołanie takie będzie można złożyć w terminie 30 dni od doręczenia decyzji.
Na jaki czas jest przyznawana decyzja o świadczeniu wspierającym?
Prawo do świadczenia wspierającego ustala się w decyzji, na czas ważności decyzji o ustaleniu potrzeby wsparcia. Z kolei ta decyzja ustalająca poziom potrzeby wsparcia jest ustalana na czas, na jaki osoba posiada orzeczenie o niepełnosprawności, z tym, że jest tu taki warunek, że nie może być to na dłużej niż na 7 lat.
Z jakimi problemami zgłaszają się do kancelarii osoby z niepełnosprawnością, które starają się o przyznanie świadczenia wspierającego?
Najczęstszym problemem, z jakimi zgłaszają się osoby, które starają się o przyznanie tego świadczenia, jest kwestia, czy jest możliwość złożenia odwołania. Na przykład jeśli według ich oceny ta ilość punktów, która została ustalona w tej decyzji ustalającej poziom potrzeby wsparcia, jest zaniżona. Jak również osoby chcą wiedzieć, czy to świadczenie będzie spłacone z wyrównaniem, czy od daty złożenia wniosku, jak również kwestie konkretnie merytoryczne dotyczące konkretnej osoby niepełnosprawnej.
Czy w przypadku, kiedy osoba niepełnosprawna złożyła wniosek o świadczenie wspierające, została wydana decyzja o przyznaniu mu świadczenia wspierającego i osoba ta zmarła, to czy osoby najbliższe mogą wystąpić do ZUS-u o zapłatę tego świadczenia?
W tej sytuacji osoby, które opiekowały się osobą niepełnosprawną, mogą złożyć do ZUS-u wniosek o wypłatę takiego niezrealizowanego świadczenia. Druga sytuacja, kiedy osoby, które wspólnie zamieszkiwały z osobą niepełnosprawną, mogą po jej śmierci starać się o wypłatę niezrealizowanego świadczenia, jest taka sytuacja, kiedy osoba niepełnosprawna złożyła wniosek o przyznanie takiego świadczenia, ale nie zostało ono jej jeszcze przyznane. W takiej sytuacji, aby te osoby mogły się starać o takie niezrealizowane świadczenie, to musiały być spełnione wszystkie warunki, to znaczy ta decyzja ustalająca poziom potrzeby wsparcia musiała być ostateczna. Osoba, która zmarła, musiała już wcześniej złożyć taki wniosek o przyznanie świadczenia. Oczywiście dodatkowe warunki musiały być spełnione, czyli musiała mieć ukończone 18 lat, być obywatelem polskim czy cudzoziemcem, który przebywał w Polsce zgodnie z warunkami określonymi w ustawie o świadczeniu wspierającym.
Czy świadczenie wspierające może być wypłacone po śmierci osoby niepełnosprawnej z wyrównaniem?
Tak, jest taka możliwość, ale trzeba spełnić jeden z warunków, czyli osoba niepełnosprawna musiała złożyć ten wniosek o przyznanie świadczenia wspierającego w terminie nieprzekraczalnym 3 miesięcy od momentu otrzymania ostatecznej decyzji o ustaleniu poziomu potrzeby wsparcia. Jeśli ten termin 3-miesięczny nie będzie zachowany, wtedy świadczenie będzie wypłacone, ale od dnia złożenia wniosku o przyznanie świadczenia wspierającego, a nie od wniosku o tej pierwszej decyzji o ustalenie poziomu potrzeby wsparcia.
Pani mecenas, co mogłaby Pani poradzić osobom niepełnosprawnym, które starają się o świadczenie wspierające? Czy warto składać odwołanie od decyzji? Jakie tutaj Pani mecenas dałaby wskazówki?
Moim zdaniem istotne jest wykorzystanie takiej ścieżki odwoławczej zagwarantowanej tutaj w ustawie, czyli najpierw wniosek o ponowne rozpatrzenie, jeśli nie będzie zadowolenia z takiej decyzji, to również odwołanie do sądu, ponieważ zmiana decyzji nawet o jeden punkt czasami wystarczy, że świadczenie wspierające będzie wyższe nawet o kilkaset złotych. W razie wątpliwości warto skonsultować kwestię odwoławczą z prawnikiem i wykorzystać ścieżkę odwoławczą, ponieważ zmiana decyzji nawet o jeden punkt poziomu wsparcia może spowodować, że to świadczenie wzrośnie o kilkaset złotych.
Pani mecenas, bardzo dziękuję za rozmowę.
Ja również dziękuję.